Pamiętam taki dzień w 79 roku, kiedy rozpoczynała się zima i miałem odwiedzić w sobotę taką grupę ludzi, wierzących ludzi, którzy wiedzieli o tym, że ja przyjadę. Jako że możliwość dotarcia wtedy to jedynie była jakimś tam zdezelowanym autobusem, więc wiedziałem, że w sobotę tam nie zajadę, muszę pojechać w piątek. I kiedy w piątek wyszedłem na przystanek autobusowy, to rozpoczęła się zamieć śnieżna. I śnieg zaczął tak straszliwie sypać, a do tej pory w ogóle śniegu nie było. Ja nie byłem tak ubrany czy przygotowany na jakąś zamieć śnieżną. I dojechałem do pewnego miasta na Mazurach, z którego trzeba było się przesiąść na drugi autobus i tam już miałem dojechać do celu mojej podróży. I dojechałem do tego pierwszego miasta i tam na dworcu autobusowym podano przez megafon, że jeżeli się nie zmieni ta pogoda, to żaden autobus dalej już nie pojedzie. I nagle zobaczyłem, że autobus, który miał tablicę właśnie z celem, który był poza miejscowością, do której ja miałem jechać, wychodzi kierowca i wsiada do tego autobusu i wyjeżdża sam. Ja podbiegłem do okienka, zatrzymałem go i mówię: przepraszam, ten autobus tam rzeczywiście jedzie? A on mówi: a co, mam tutaj nocować? Muszę wrócić do domu. I ja mówię, to ale ja chciałem jechać. A on mówi, ale mi dyspozytor powiedział, że nie mam nikogo zabierać, bo może nie dojadę. Jest taka zamieć śnieżna. Ja mówię, ale ja chcę jechać. I jak wsiadam do tego autobusu, to wtedy dopiero sobie uświadomiłem, że tam, gdzie ja jadę, to nie jest cel tego autobusu, tylko po drodze wysiadam i z tego miejsca jest jeszcze 6 kilometrów na pieszo. Po drodze przeżyliśmy takie przygody, że autobus się zatrzymywał przed zaspą, pomagałem mu łopatą pracować, żeby autobus mógł dalej przejechać i tak jechaliśmy, zapadł zmrok, zrobiło się ciemno. I ja sobie pomyślałem, czy ja w ogóle znajdę tą drogę, którą trzeba było iść przez las. Byłem tam już wiele razy, ale myślę, jak śnieg spadnie, wszystko będzie białe, nie będę wiedział, jak tam się idzie.
No i kierowca zatrzymał się tam, gdzie ja miałem wysiąść i wtedy powiedział do mnie tak: a pan wie na pewno, co pan robi? A ja mówię, że nie, no wie pan, ja jestem umówiony, ja tam po prostu muszę iść. Wysiadłem z autobusu, więc śnieg się przemieszczał tak poziomo nad ziemią, była taka wichura, nic nie było widać. I wtedy stanąłem i mówię: Panie Boże, ale ja naprawdę tam muszę dotrzeć, bo już nie chodzi o mnie, ale oni czekają. Ja im powiedziałem, że na pewno nie będę, że na pewno będę. A to nie były czasy telefonów komórkowych czy w ogóle telefonów stacjonarnych. I tak jak przypuszczałem, że jest droga polna początkowo, tak ruszyłem i po drzewach orientowałem się, że idę jakąś polną drogą, a śnieg już był taki chwilami po kolana. I jak przeszedłem około 2 kilometrów, to ze smutkiem stwierdziłem, że nie jestem w stanie dalej iść, że moje buty są całkowicie mokre, w ogóle nieprzystosowane, bo jak wyjeżdżałem z domu, to dopiero jak gdyby ta zmiana pogody następowała. W ogóle do tego nie są przystosowane. Ślizgały się w taki sposób, że łapały mnie kurcze łydki i zatrzymałem się raz, kucnąłem przy drzewie i modliłem się. I mówię: Panie Boże, temperatura spada tak gwałtownie, zaczął się mróz, że ja chyba tutaj zamarznę. I nagle wstałem obok tego drzewa i powiedziałem sobie, że jeżeli pójdę tą drogą, którą miałem iść, to na pewno nie dojdę, bo jeszcze zostały mi ze 4 kilometry, co było po prostu niemożliwym do przejścia już przy takim śniegu wielkim, zaspy, wiatr. I zobaczyłem następne drzewo, które było kilkaset metrów dalej, ale na pewno to drzewo rosło na środku pola. Po prostu nie było dookoła nic, tylko drzewo, grube drzewo i taki wywiana taka zaspa dookoła drzewa. Ja wszedłem w to miejsce, zacząłem się ogrzewać sam i wtedy się modliłem. I pamiętam, że czułem taką bezsilność i myślę sobie, no rzeczywiście chyba nie powinienem takiej decyzji podejmować, iść. No ale ja po prostu chciałem, ja chciałem być z nimi tego wieczoru.
I kiedy siedziałem pod tym drzewem, to drzewo było na środku pola, nagle wiatr ucichł i usłyszałem taki odgłos jak skrzypienie śniegu, jakby coś się sunęło po śniegu, po zamarzniętym śniegu. I naprawdę się wystraszyłem. Było całkowicie ciemno. I wstałem przy tym drzewie i nasłuchuję. Obróciłem się tak w tą stronę, skąd ten dźwięk dochodził. I stoję. I nagle pomiędzy chmurami pojawił się księżyc. A kiedy to jest zima i śnieg, to dobrze widać. I zobaczyłem w odległości może jakiś 100, może więcej niż 100 metrów, na tym śniegu coś czarnego, co się poruszało. I to coś się poruszało i w pewnym momencie się zatrzymało. I ja stałem obok tego drzewa, byłem naprawdę przerażony. I nagle usłyszałem: Marek, Marek. Naprawdę <laughs> myślałem, że zemdleję z wrażenia. Ktoś w ciemnościach wołał moje imię. Ja nie odpowiadałem. I naprawdę nie odpowiadałem. I po chwili to się przesunęło kawałek i znowu już usłyszałem: Marek, Marek. I wtedy odpowiedziałem i mówię: tu jestem. I wtedy to coś zaczęło bardzo szybko posuwać się w moją stronę, ale w taki dziwny sposób, że myślę, co to jest? W ciemnościach nie byłem w stanie tego zidentyfikować. I nagle, kiedy to było tak bardzo blisko mnie, patrzę, a jest to człowiek na nartach biegowych. A z tyłu, z plecaka wystawał drugi komplet nart biegowych. To był syn tych ludzi, u których miałem być tego wieczoru. I ja mówię: słuchaj, skąd ty wiedziałeś, że ja tutaj będę? A on wtedy popatrzył i mówi tak: mama mi powiedziała, idź, bo on na pewno przyjedzie. Weź drugie narty, bo nigdy on nie przejdzie przez ten śnieg, który jest na drodze. I wtedy, kiedy on się spakował i chciał wychodzić z domu, to wtedy jego mama powiedziała: ale nie idź drogą, tylko idź na skróty przez pola, tam go spotkasz. Muszę wam powiedzieć, że po latach spotkałem tego człowieka.
Rozmawialiśmy i musiałem mu to tak przypominać. I on mówi, wiesz, i wtedy powiedział takie piękne zdanie. Bóg jest naprawdę cudowny.